Pod koniec listopada drużyna rocznika 2007 naszej Akademii, wzmocniona jednym ośmiolatkiem, zmierzyła się w mini turnieju z drużynami z rocznika 2006 Tęczy Brzezia Łąka, wzmocnionej jedną dziesięcioletnią zawodniczką. Nasza drużyna zaprezentowała się bardzo dobrze. Nasi siedmioletni zawodnicy popisywali się świetnymi akcjami indywidualnymi oraz pięknymi bramkami, co mogą Państwo zobaczyć na poniższym nagraniu. 7 grudnia odbyła się impreza mikołajkowa dla dzieci z Akademii. Łącznie rozegraliśmy 3 mini-turnieje. Pierwsi na halę wybiegli najmłodsi, sześciolatkowie, następnie siedmiu-ośmiolatkowie, a mikołajkową niedzielę zakończyli dziewięcio-dziesięciolatkowie. Każda część rozpoczynała się od spotkania z Mikołajem, który obdarował dzieci prezentami. Następnie przystąpiliśmy do gry, w której nie zabrakło pięknych akcji, świetnych bramek, a także odważnych interwencji bramkarzy. Podczas całej imprezy odbyła się loteria, w której dzieci mogły wylosować m.in. piłkę z autografami piłkarzy Śląska oraz plakaty czy kubek WKS-u. Ponadto do wygrania były plecaki, torby i wiele, wiele innych rzeczy.
Na zakończenie turnieju wszystkie dzieci miały okazję zmierzyć się z Mikołajem. Chociaż bardzo on się starał, to nie miał szans w starciu z młodymi piłkarzami. Łącznie w turnieju udział wzięło ponad 60 dzieci. Była to również świetna okazja do integracji rodziców, którzy pomagając w organizacji zapewnili przysmaki w postaci owoców, ciast i ciasteczek, za co jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Kolejny weekend przyniósł kolejne turnieje. Tym razem w Środzie Śląskiej w mocno obsadzonym turnieju Game Cup grała drużyna U13 oraz U11. Chłopcy grający w drużynie U13 byli młodsi od kolegów z przeciwnych drużyn. W większości meczów musieli uznać wyższość przeciwników. Jednak wiemy, iż wynik w tym wieku jest sprawą drugorzędną, gdyż najważniejszy jest rozwój zawodników. Dlatego my, trenerzy, zawsze staramy się znaleźć pozytywne aspekty gry i pochwalić za nie zawodników. Na filmie widzimy fragment meczu z gospodarzami, z Polonią Środa Śląska.
Ostatnim akordem tego roku były turnieje drużyn rocznika 2007 oraz 2006. W sobotę 20 grudnia drużyna U8 wzięła udział w świątecznym turnieju organizowanym przez FC Wrocław Akademię. W rozgrywkach wystawiliśmy dwa zespoły. Gra naszych zawodników była wręcz niesamowita. Przez cały turniej żadna z drużyn nie zdołała pokonać naszego bramkarza, natomiast nasi młodzi piłkarze strzelili wiele pięknych bramek. Progres umiejętności zawodników rocznika 2007 jest duży, co cieszy nas ogromnie. Warto dokładnie oglądać popisy naszych siedmiolatków.
21 grudnia uśmiech na twarzy zapewnili nam również zawodnicy rocznika 2006. W miniturnieju, w którym nasze dwa zespoły spotkały się z dwoma Ślęzy Wrocław, zawodnicy zaprezentowali się bardzo dobrze. Cieszy fakt, iż młodzi piłkarze przyswajają rzeczy nauczane na treningu, a następnie wykorzystują je na turniejach. Drużyna niebieskich zwyciężyła we wszystkich meczach, a świetnym podsumowaniem roku był ostatni strzał Tymka.